Cześć, witajcie, z tej strony Robert. No i dzisiaj chciałem Wam pokazać nowy laptop od Asusa. To będzie pierwsze urządzenie, które dostałem od Asusa do testów, za co dziękuję bardzo. No i z dwóch powodów myślę, że to jest bardzo istotny film. Po pierwsze, akurat widziałem, że gdzieś tam w Q&A i jeszcze gdzieś w jakimś filmie się pojawiły pytania odnośnie laptopa, co mnie cieszy, bo akurat no, jakby w tą stronę też pójdziemy. A druga rzecz jest taka, że rzeczywiście zauważyłem, że od momentu, kiedy nagrywam filmy w 50 FPS-ach na YouTube, zanim to było jakby możliwe, więc wszystkie poprzednie filmy również możecie obejrzeć w 50 FPS-ach, tam nie wiem, chyba gdzieś od czerwca, no to właściwie widzę, że ten rendering bardzo długo zaczął trwać. Te pliki robią się duże, tam gdzie recenzje są jakieś te 20 czy 30 minutowe, to pliki ważą po 4, 4,5 giga. I renderowanie tego na moim obecnym komputerze to trwa czasami 4,5 do 5 godzin i no niestety, no jakby po 3 latach już sprzęt nie jest najmłodszy. No i tak naprawdę szukam czegoś też dla siebie. I zacząłem właśnie od Asusa G56J. No i to urządzenie naprawdę <laughs> daje świetnie radę. Za chwilę Wam powiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o samo renderowanie i tak dalej. Ale o samym urządzeniu troszeczkę bym chciał powiedzieć. Oprócz tego oczywiście jest zasilacz w zestawie, taki płaski, bardzo fajnie wygląda. To Wam gdzieś tam pokażę na pewno, bo zrobię recenzję tego urządzenia. W zestawie jest również taki głośnik, który jest tutaj, właściwie to jest taki subwoofer. On jest podłączany tutaj z tej strony i fajnie to się komponuje. No i w zestawie w pudełku jest jeszcze taka specjalna opaska do wiązania kabli, jeżeli chcemy związać sobie te kable gdzieś wszystkie w jedną stronę. No ale jakby chciałbym zacząć od tego, co jest najbardziej istotne, jeśli chodzi o to urządzenie. No mamy tutaj, bo to jest ta wersja oczywiście Republic of Gamers, czyli jakby ta wersja właśnie przeznaczona dla graczy. No ja co prawda graczem nie jestem, bo konsolę mam, ale głównie chodzi mi o to, że w tym urządzeniu jest naprawdę bardzo wydajna specyfikacja. Dobrze wiecie, że ja jakoś wielce nie podróżuję, no mam tam ileś tam 2-3 wyjazdy w roku, gdzieś dalsze. I dodatkowo oprócz tego jest coś takiego, że gdzieś wyjeżdżam do rodziny, no więc tam nie ma problemu jakby z samą kwestią zabierania urządzenia. Więc ja potrzebuję urządzenia stacjonarnego, ale z drugiej strony zmieniam czasami pokoje, miejsca, gdzie renderuję. Szczególnie jak jacyś goście są, to muszę się gdzieś tam wyprowadzić. No i dlatego ja chcę, znaczy potrzebuję laptopa, nie chcę żadnego stacjonarnego komputera.
To nie sprawdzi się w moim przypadku, dlatego myślę, że laptop będzie idealnym rozwiązaniem. Dlaczego Asus? Po pierwsze, jeśli chodzi o Asusa, to miałem już styczność wcześniej, miałem kiedyś EEE PC, czyli ten mały komputerek taki, który oczywiście nie grzeszył wydajnością, ale chodziło głównie o to, że był bardzo mobilny. A jeśli chodzi o urządzenia przeznaczone właśnie do gier i które mają no, naprawdę świetną specyfikację, to Asus myślę, że pod tym względem jest naprawdę wyjątkowy. Chociaż inni oczywiście producenci też dają radę i mają podobne specyfikacje, więc jakby tutaj nie neguję tego, ale muszę przyznać, że sama jakby tutaj, nie wiem, konstrukcja, czy właściwie wykonanie tego modelu, tych modeli w ogóle Republic of Gamers, czyli tej serii G całej, jest naprawdę świetne. Ja na PGA widziałem, jak to wygląda, te modele. Zresztą właśnie tam jest model, który też mnie interesuje bardzo. I myślę, że po prostu pod tym względem Asus naprawdę nieźle sobie daje radę. Jak dobrze wiecie, ja obecnie też mam komputer Samsunga RF511, tam jest również i7, tylko że chyba drugiej generacji. Tu mamy i7 czwartej generacji 4700 HQ i dodatkowo mamy 760 mobilną, ja mam 540 na swoim, mam 8 GB RAMu tak samo. Ja mam u siebie dysk SSD, tutaj jest HDD talerzowy 7200 obrotów, ale myślę, że jakby daje radę bez problemu. I to jest kwestia taka, która jakby tutaj nie przeszkadza, bo dla mnie jakby wielkim problemem na samym początku było to, że już nigdy nie wrócę do talerzowca. I no, może to był trochę błąd, bo ja na ogół w laptopach, które miałem, to miałem po prostu dyski 5400 i one rzeczywiście są bardzo wolne, a te 7200 dają sobie radę, chociaż widzę, że SSD jednak ma sporo przewagi względem talerzowców, nawet tych takich bardzo szybkich. Ale nie zmienia to faktu, w Asusie naprawdę wszystko działa bardzo płynnie. Poinstalowałem sobie te swoje programy, które potrzebuję. No bo jak dobrze wiecie, ja nie będę grał na tym urządzeniu, może sporadycznie, jakoś okazyjnie wręcz, a tak naprawdę chodzi o renderowanie. Zanim jeszcze przejdziemy do tego renderowania, chcę Wam tylko opowiedzieć o kilku rzeczach związanych właśnie z tym laptopem. Pierwsza rzecz to jest klawiatura. Jeśli chodzi o pisanie artykułów, co w moim przypadku też jest istotne, bardzo, ale to bardzo wygodnie się pisze. Urządzenie jest trochę większe niż mój standardowy laptop, szczególnie tutaj te podparcia są duże, ale faktycznie w moim przypadku, kiedy ja nie trzymam urządzenia na kolanach, tylko na biurku, to sprawdza się idealnie. Przyciski są bardzo fajne, w ogóle podświetlenie czerwone jest rewelacyjne. Myślę, że nawet ciekawsze niż białe. Ja w swoim poprzednim laptopie nie mam w ogóle podświetlenia. Fajnie, że wszystko ograniczone jest do minimum, chociaż Ja preferuję bardzo, jeśli chodzi o właśnie dodatkowe przyciski, jeżeli one są osobno gdzieś. Tutaj tego nie ma. Mamy przycisk tylko Power i przycisk takich właśnie aplikacji, które sobie możemy wybrać. I tu fajnie, bo Asus pomyślał, jest kilka aplikacji dostępnych i między innymi jest aplikacja, która <laughs> mnie się bardzo przydaje, jeżeli ja zostawiam na przykład film, żeby się wrzucał, no bo jeżeli już wyrenderuję to, to muszę to jeszcze zauploadować na YouTube. To czasami też trwa z 2 godziny, jeżeli to jest dłuższa recenzja. Ustawiam sobie, że po 2 godzinach ma się komputer uśpić. Nie chodzi bez potrzeby, tak jak mój obecny. Oczywiście można gdzieś tam zainstalować sobie aplikację dodatkową, ale no tutaj jest fajnie gotowe rozwiązanie i to mi się bardzo podoba. Tak, tutaj nie ma jakichś super trybów turbo jeszcze w tej wersji, ale rzeczywiście renderowanie jest dużo, dużo szybsze. Ale zanim o tym powiemy, to jeszcze tylko powiem, że tutaj to logo również się świeci na czerwono i to jest bardzo fajnie, szczególnie, ale to chyba wtedy, kiedy jest pod obciążeniem, bo normalnie jeżeli urządzenie jest tak w stanie spoczynku, po prostu sobie działa, to nic tu się nie dzieje ciekawego, w sensie nie świeci się to. No, oczywiście tutaj jest aluminiowe wszystko, ale się palcuje, zdaję sobie z tego sprawę, ale mimo wszystko jakby uważam to za dobre rozwiązanie. I teraz tak, jeśli chodzi o te porty, bo myślę, że to jest istotne, tu jest wejście właśnie na ten głośniczek, wejście do rzutnika. Tutaj mamy LAN, który jest tak fajnie chowany. Ja nawet nie spotkałem się z takim, to jest pewno stare rozwiązanie, ale ja się z tym nie spotkałem, to rozwiązanie, że tutaj po prostu zaczaskuje nam się ten port LAN, więc to jest fajne. HDMI, USB 3.0 oznaczone na niebiesko oczywiście. Jeśli chodzi o drugą stronę również, tutaj mamy USB 3.0, DVD z nagrywarką, więc no, to może nie jest aż tak potrzebne, ale jest. Mamy wejście na słuchawki, mikrofon to również używam. No i tutaj mamy oczywiście włączenie do zasilania i zabezpieczenie samego urządzenia. Mamy wejście na karty SD. To jest dla mnie również istotne z tego względu, że no jednak z aparatu z NX30 właśnie przerzucam sobie te dane tutaj. Samo jakby tutaj chłodzenie jest bardzo, bardzo wydajne. Nie jest głośne i to mi się bardzo podoba. No dobra, na samym dole mamy oczywiście jeszcze tutaj kilka lampek, które się świecą ładnie na biało. Pierwsza z nich to oczywiście jakby sam fakt, że mamy włączone urządzenie. Drugie, jeżeli ładujemy albo rozładowuje nam się bateria. Kontrolka od dysku, Wi-Fi i zabezpieczenie, znaczy caps lock właściwie. Tak, caps lock. Więc tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o samą rozdzielczość ekranu, to naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Matryca Full HD oczywiście, myślę, że przy 15 calach idealnie jakby się tutaj spisuje i nie ma żadnego problemu z tym. Mamy kamerkę, chyba 1 megapiksel, więc mało tak naprawdę, ale myślę, że wystarczy, jeżeli chodzi o jakieś tam wideokonferencje i tak dalej.
Naprawdę nie mogę tutaj narzekać, jeśli chodzi o matrycę, o wyświetlanie kolorów. Wystarczająco jasna jest również matryca, bo możemy sobie to oczywiście tutaj zrobić ciemniej, jaśniej i myślę, że pod tym względem jest również ok. Urządzenie jest naprawdę bardzo głośne, zresztą mamy tutaj takie specjalne, fajne głośniczki, fajnie wyglądają. Mam nadzieję, że tutaj to widzicie, bo właściwie jest już trochę ciemno, ale rzeczywiście no fajnie to wygląda, zresztą tak samo jak ta klawiatura, która jest tutaj podświetlana. Spróbuję Wam zaraz to pokazać. Możemy oczywiście sobie zwiększać jakby jasność tej klawiatury, zmniejszać, jeżeli chcemy, ale naprawdę wystarczająco jasna jest ta klawiatura, jeżeli chodzi o pracę wieczorem, więc bezpośrednio na matrycę możemy sobie w tym momencie ściemnić i wygląda to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie i przyjemnie się w ten sposób pracuje. Ten czerwony nie jest jakiś tam super ostry, więc on też chyba tak nie będzie drażnił. No na razie, nie wiem, ile 2-3 noce spędziłem z tym urządzeniem wieczorem, że tak powiem kolokwialnie, więc faktycznie póki co wszystko jest ok. Wspomnę Wam tylko na sam koniec, że jeśli chodzi o wydajność tego urządzenia, to w przypadku takim, jeżeli renderowałem na swoim laptopie taki 10-minutowy film, niecałe, tam 8,5 minuty, 9 minut film, to zajmowało to około 55-60 minut na moim laptopie przy pełnej mocy obliczeniowej. Tutaj jest to około 13 minut, więc 4 razy szybciej, dla mnie to jest rewelacja. No i powiem Wam tak, że właściwie już się zdecydowałem na swoje prywatne urządzenie, które sobie zakupię, jeśli chodzi o właśnie Asusa, i będzie to prawdopodobnie seria G551. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i zapraszam do pytań. Cześć.